Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Zdarzyło się, że Jezus, zmierzając do Jeruzalem, przechodził przez pogranicze Samarii i Galilei. Gdy wchodzili do pewnej wsi, wyszło naprzeciw niego dziesięciu trędowatych. Zatrzymali się z daleka i głośno zawołali: Jezusie, Mistrzu, ulituj się nad nami. Na ten widok rzekł do nich: Idźcie, pokażcie się kapłanom. A gdy szli, zostali oczyszczeni. Wtedy jeden z nich, widząc, że jest uzdrowiony, wrócił, chwaląc Boga donośnym głosem. Padł na twarz u jego nóg i dziękował mu, a był to Samarytanin. Jezus zaś rzekł: Czyż nie dziesięciu zostało oczyszczonych? Gdzie jest dziewięciu? Czy się nie znalazł nikt, kto by wrócił i oddał chwałę Bogu, tylko ten cudzoziemiec? Do niego zaś rzekł: Wstań, idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Oto słowo Pańskie. To było mniej więcej około trzydziestu lat temu. W parafii świętego Stanisława Kostki pojawiły się wtedy, zresztą to się właściwie rozwijało wtedy, tak zwane msze święte z modlitwą o uzdrowienie. I w czasie tych mszy świętych oczywiście Pan Bóg działał. Wiadomo, że jeżeli głosi się Słowo Boże i modli się o uzdrowienie, Pan Bóg działa cuda. Czasami te cuda były widoczne, czasami mniej. Sam widziałem wielokrotnie takie właśnie cuda, że nawet jeden człowiek, to było w Częstochowie, modliliśmy się z odnową w Duchu Świętym, że ten człowiek mówił, potem dawał świadectwo o tym, że Pan Bóg tak uzdrawiał właściwie tak nagle, że aż zapomniał o tym, że, bo wiedział, że został uzdrowiony. Chodzi o, chodziło o chorobę oczu i, i taką dość dużą wadę wzroku. I w pewnym momencie wiedział, że Pan Bóg go uzdrawia, ale no, dalej widzi źle, ale wiedział, że, że, że Pan Bóg go uzdrowił. I co się okazało, że dopiero musiał zdjąć okulary. I zobaczył, że rzeczywiście widzi już normalnie, wszystko pięknie. Pan Bóg działa rzeczywiście i uzdrawia. I to, że w drugiej Księdze Królewskiej przeczytaliśmy o uzdrowieniu z trądu, i wiemy doskonale także, że to się działo także i za czasów Pana Jezusa.
Natomiast nie wiem, czy zwróciliśmy uwagę, bo on zwrócił się do męża Bożego, czyli do tego proroka Elizeusza i chciał mu wynagrodzić. Dlaczego ten prorok nie przyjął tej nagrody? Powiem tylko, że ponad czterysta ton złota między innymi przywiózł ze sobą właśnie ten wódz syryjski Naaman, pewnie z rozmaitych podbo- podbojów. I chciał mu to wszystko dać. On mówi nie. Dlaczego? Otóż między innymi chciał pokazać mu wyraźnie, że to nie on uzdrawia, tylko ten Bóg, któremu on zaufał. Najpierw był Eliasz, potem Elizeusz i tak wielu, wielu proroków. I warto jest, myślę, od czasu do czasu wiedzieć, że jeżeli się dzieją jakiekolwiek cuda, to nie dlatego, że jakiś kapłan się pomodlił, że ktoś miał większą modlitwę, mniejszą. Ważne jest jedno, że Bóg działa poprzez tych, którzy wierzą, poprzez tych, którzy swoją wiarą rzeczywiście, można powiedzieć, tak działają, że dzieją się cuda. Ostatnie zdanie dzisiejszej Ewangelii jest wyraźne. Wstań, idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Tak, wiara cię uzdrowiła. Myślę, że w Polsce już jesteśmy tak przyzwyczajeni do tej wiary i przyzwyczajeni do tego, że ta wiara nic nie zmienia w naszym życiu, że mówienie właśnie czasami o tym, że przecież Bóg naprawdę może czynić cuda dzięki naszej wierze. Jaka musi być słaba nasza wiara, skoro tych cudów nie jest za dużo? One się dzieją, czasami są większe, czasami mniejsze. My bardzo często obserwujemy to w konfesjonale. Naprawdę dzieją się wielkie cuda nawrócenia człowieka. Człowieka, który na przykład w ogóle nie, nie miał nic wspólnego z Panem Bogiem. I nagle on przychodzi i wie, w którym kierunku ma iść. O tyle jest to piękne i dobre, że kiedyś jako młody chłopak czy młoda dziewczyna byli u pierwszej spowiedzi, pierwszej Komunii Świętej. I chwała Bogu, że pamiętali tę drogę, że to jest ta dobra droga do pozbycia się grzechu i wszystkiego tego, co jest złe w życiu człowieka. Dlatego warto jest przypominać sobie, jak ważnym jest właśnie ten element i sprawa wiary w nas, która ma mieć wpływ na nasze życie. Bo myślę, że to jest jednym z najważniejszych problemów naszej wiary. I czasami ta wiara, która rzeczywiście powoduje cuda, cuda w życiu duchowym i także czasami w życiu tym fizycznym.
Jeżeli nie spotkaliście tego, to uwierzcie mi, że tak Pan Bóg działa. I jeszcze wrócę do tego, przy, tego przykładu właśnie, bo w czasie tej mszy świętej było dokonywane, no rzeczywiście było parę takich nawet i spektakularnych uzdrowień. I w pewnym momencie ktoś przyszedł później na tę mszę świętą. I ten, bo opowiadała mi to moja znajoma, i przyszedł i podszedł do niej i mówi, gdzie tu jest ten uzdrowiciel? I ona mu pokazała na tabernakulum, czyli żywego, prawdziwego Pana Jezusa pod postacią chleba i wina. I on tylko machnął ręką. No właśnie, nie było wiary. Po prostu nie było wiary. A Pan Bóg mógłby dokonywać wielu cudów. A dlaczego tak nie robi? Bo wielu ludzi nawet wskazawszy, zobaczywszy nawet tabernakulum, myśli, czy tam naprawdę jest Pan Jezus? I zaczynamy od tej prostej, podstawowej prawdy wiary. Czy żyje Jezus Chrystus? Czy jest prawdziwy? Czy On rzeczywiście mówi przez swoje słowo? Czy On rzeczywiście jest w tabernakulum, czyli na ołtarzu? Zacznijmy od tej rzeczy. I okazuje się, że wielu ludzi od razu stawia znak zapytania, bo przecież to jest niemożliwe. Ja rozumiem dzieci pierwszokomunijne. A kiedy uczę je, mówię, że to jest prawdziwe ciało pod postacią chleba i wina. To wiemy doskonale, że to jest trudno dzieciom zrozumieć. Od razu im mówię, prawdziwe ciało, prawdziwa krew pod postacią chleba i wina. I kiedy uczy, uczę dzieci pierwszokomunijne, no to wiem, że one wiele rzeczy się uczą na pamięć. Ale jeżeli się ma już lat N, więcej trochę, i nie rozwija się tego, chociażby tej prawdy wiary, no to wtedy rzeczywiście przychodzimy do Komunii Świętej, jak się to mówi, od czasu do czasu, kiedy czuję potrzebę. Naprawdę za potrzebą się idzie gdzieś indziej. Tu się idzie dlatego, że mam wiarę. Wiarę, że to jest żywy, prawdziwy Bóg pod postacią chleba i wina. I jeśli zaczniemy traktować to bardzo poważnie, to będzie właśnie to, co się, to, co się działo i w Księdze Królewskiej, w Starym Testamencie, i w czasach Pana Jezusa, i w wielu mszach świętych, które są na przykład z modlitwą uzdrowienie. A chcę przypomnieć, że to nie jest tak, że tamta msza święta jest ważniejsza. Każda msza święta jest naprawdę i ma łaskę uzdrowienia. Każda msza święta może działać cuda. Wszystko zależy od naszej wiary.
I dlatego zachęcam do tego, byśmy przede wszystkim pierwszą rzecz, którą, o którą dzisiaj proszę, to właśnie tą, tę refleksję nad tym. Czy ja wierzę, że to jest żywe Słowo Boga? Czy ja wierzę, że to jest żywe, prawdziwe ciało Pana Jezusa? Od tego zacznijmy. Pamiętajmy, że cuda eucharystyczne to jest jak, to nie jest dowód wiary. To jest jakieś przypomnienie o tym, że to jest żywe, prawdziwe ciało Pana Jezusa. Ale jeśli ktoś w to nie wierzy, na przykład cud w Sokółce, czy w, czy w Lanciano, czy, czy chociażby w, w Legnicy, to nie jest, to nie jest przedmiot mojej wiary. Podmiotem mojej wiary jest Jezus Chrystus i Jego posługa. I święty Jan Paweł drugi między innymi przez to niósł nam i był prorokiem naszej nadziei, ponieważ między innymi on nam bardzo często przypominał o tym, że jest wiele darów w Kościele, ale najważniejszy dar to jest żywy, prawdziwy Jezus w, w Eucharystii. I to jest podstawą naszej nadziei. Jeśli my będziemy mieć nadzieję tylko i wyłącznie w rzeczach doczesnych, to proszę się nie dziwić, że bez przerwy będziemy w jakimś takim stanie, powiedzmy sobie byle jakim. Ale jeżeli będziemy rzeczywiście wierzyć, wierzyć w Jezusa i Jezusowi i wierzyć w to, że On jest prawdziwy, żywy, realny, będą się działy cuda w moim życiu, w Twoim życiu. Więc zachęcam do tego i budujmy się poprzez właśnie tą wiarę. Pamiętajmy o tym, co dzisiaj Pan Jezus powiedział. Idź, Twoja wiara Cię uzdrowiła. Dlaczego czasami wiara nie uzdrawia? Bo jeszcze jej jest za mało. Ktoś by mógł powiedzieć, no ale przecież chodzę do kościoła. Być może to jeszcze za mało. Być może, że trzeba troszeczkę coś więcej. To trochę więcej w październiku to między innymi różaniec. Kto z Was był na nabożeństwie różańcowym, a mieliście możliwość? Kto z Was to więcej, tej więcej wiary wykazał, że Maryja naprawdę jest w stanie dać pokój, wyprosić pokój u, u, u Boga? Ale jeśli ktoś jej nie pomaga? Tak mówiła do dzieci w Fatimie. Więc spróbujmy wykazać jeszcze więcej wiary. A jeśli ona osłabła, najwyższy czas, żeby podjąć nowe kroki, które będą ją wzmacniały. Niech Matka Najświętsza nas pilnuje i jednocześnie pomaga nam wzrastać w wierze, bo jest to to na pewno dar, o który trzeba nam modlić się.